Cześć widzowie! Witam Was w kolejnym materiale, w którym przyjrzymy się grze w polskim kasynie internetowym. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Online kasyno na prawdziwe pieniądze. Szybkie wygrane w kasynie. W tym nagraniu opowiem o tym, jak działa rozgrywka, jakie strategie można stosować oraz na co zwracać uwagę, aby każda sesja była bardziej przemyślana i świadoma. W trakcie filmu zobaczycie rzeczywistą grę oraz różne podejścia, które mogą pomóc w lepszym zarządzaniu balansem i ruchem podczas gry. Pamiętajcie też, że link do gry znajduje się pod filmem, jeśli będziecie chcieli przeanalizować ją samodzielnie, możecie tam zajrzeć. Zacznijmy od podstaw. W polskich kasynach online najważniejsze jest zrozumienie mechaniki konkretnej gry. Każdy slot czy gra stołowa działa na nieco innych zasadach, dlatego warto poświęcić chwilę na zapoznanie się z tabelą wypłat czy dodatkowymi funkcjami, takimi jak bonusy, darmowe obroty czy mnożniki. Właśnie takie elementy potrafią zmienić przebieg całej sesji i wpływają na to, jak rozwija się rozgrywka. W tym materiale możecie zauważyć, że pierwsze decyzje są podejmowane ostrożnie, to po to, aby dobrze ocenić dynamikę gry. Jedną z popularnych strategii jest stopniowe zwiększanie stawki dopiero wtedy, gdy gra zaczyna pokazywać większą aktywność, czyli częstsze trafienia albo uruchamianie funkcji specjalnych. To podejście pozwala kontrolować tempo gry i nie ryzykować zbyt wiele na początku. W filmie zobaczycie przykłady takich sytuacji, a ja krok po kroku opowiem, dlaczego pewne decyzje są korzystniejsze od innych. Jeśli będziecie chcieli przetestować podobne podejście, pamiętajcie, że ta sama gra, którą widzicie, znajduje się pod filmem. Inna strategia polega na wyznaczeniu sobie limitów, zarówno maksymalnej kwoty na sesję, jak i momentów na przerwy. Wielu graczy zapomina o tym, że kontrolowanie tempa to jeden z najważniejszych elementów odpowiedzialnej rozgrywki. To pozwala uniknąć szybkiej utraty środków i daje możliwość dłuższego testowania różnych taktyk. W tym materiale możecie zauważyć, że gra jest prowadzona spokojnie, bez pośpiechu, co często przynosi bardziej stabilne rezultaty. Warto także zwrócić uwagę na RTP, czyli procent zwrotu dla gracza. Gry o wyższym RTP statystycznie oferują dłuższą i bardziej zrównoważoną rozgrywkę. W praktyce oznacza to, że szansa na trafienie serii korzystnych kombinacji jest większa, choć oczywiście nigdy nie ma gwarancji wyniku. W filmie przedstawię kilka przykładów, jak RTP może wpływać na przebieg sesji i jakie decyzje warto podejmować, mając te informacje na uwadze. Podczas oglądania materiału zobaczycie, w jaki sposób oceniam zmiany w rytmie gry. Zdarzają się momenty stagnacji, kiedy seria trafień jest rzadsza, w takich sytuacjach dobrą praktyką jest obniżenie stawki lub zrobienie krótkiej przerwy. Z kolei gdy gra zaczyna wchodzić w fazę bardziej aktywną, pojawiają się okazje do zwiększenia zaangażowania. To wszystko przedstawiam w formie praktycznej demonstracji, aby każdy mógł zrozumieć, jak działa analiza przebiegu gry.
Cała sesja, którą widzicie na ekranie, została nagraną w taki sposób, aby pokazać typowe zmiany tempa i możliwe scenariusze. Dzięki temu można zobaczyć, jak różne strategie sprawdzają się w praktyce, a nie tylko w teorii. Jeśli później będziecie chcieli obejrzeć tę grę bardziej szczegółowo, pamiętajcie, że link do niej znajduje się pod filmem. Na koniec chciałbym podkreślić, że każda gra w kasynie internetowym powinna być traktowana jako forma rozrywki, dlatego warto zachować równowagę i zdrowy rozsądek. Strategie, o których wspomniałem, pomagają podejmować bardziej przemyślane decyzje, ale nie gwarantują wyników, to naturalna część tego typu rozgrywek. Mam nadzieję, że materiał pomoże Wam lepiej zrozumieć, jak wygląda gra w polskim kasynie online oraz jak analizować zachowanie gry w różnych sytuacjach. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcecie dokładniej przyjrzeć się tej konkretnej grze, znajdziecie ją pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym materiale.